Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, moi drodzy, Arek od Drukarek z tej strony i jeszcze, jeszcze pracujemy. Dzisiaj jest starszy model sprzętu do sprawdzenia, a mianowicie jest to starodawny dziesięć pięćdziesiąt. Ono chyba obsługuje tusze trzysta jeden albo trzysta, trzeba sprawdzić. Podobno zakupione są tu jakieś atramenty. I gdzie, nie wiem, nie u mnie, nie pamiętam, żeby ten klient u nas zakupował. trzysta jeden. Te wkłady. Hmm. Ciekawostka Dropsa. Nie sprawdzałem wcześniej tego urządzenia, więc ciężko mi się teraz odnieść. Czy to działa, czy nie działa? Nie wiem. Jestem sam ciekawy. Hmm. Jak to ma drukować? Tu by trzeba było jakiś <clears throat> wywiad przeprowadzić. To nie będzie drukować. Zapytać, kiedy były te tusze? Może były jakiś czas temu? Prawdopodobnie to jest jakiś tusz napełnialny, no nieważne. Nie pytałem klienta o więcej danych, natomiast, natomiast no, trzeba będzie to zobaczyć. Mamy tutaj starego Brothera pięćdziesiąt trzy dwadzieścia, bardzo stary sprzęt, ale trwały niesamowicie. Tutaj do poprawy głowica. Kiepsko drukuje. No, Cyan i Black Edition. Brak jakości. No i zabierzmy się dzisiaj za to. Co tam ten tydzień nam przyniósł? Ten tydzień nam przyniósł spokój przedświąteczny. Tak na to patrzę. Dywany. Mam taką usługę pośredniczącą w praniu dywanów. Klienci przynoszą, ja zgłaszam, kurier zabiera i przywozi z powrotem na terenie tego miasta. Ktoś się kiedyś do mnie odezwał, czy coś takiego. Dla mnie to żaden problem, miejsce jest. Ech. Tak się zastanawiam, co jeszcze dzisiaj. Chyba to będzie to. Poza tym, że starego Epsona, który tutaj klient mi wysłał, będzie trzeba czujniki wymienić, a dawcę części gdzieś tutaj widzę mam. E, tak, jest w tym kartonie od Rafała. No to zabieramy się teraz może za, może za właśnie tego H P K. Błędów żadnych nie generuje. Czy, czy w ogóle papier wciąga? To trzeba będzie określić. Zobaczcie, jaki stary sprzęt. N dziewięćdziesiąt pięć. Nadal działa, gdzieś klapka urwana. Wziąłem go specjalnie jako telefon firmowy, żeby nikt nie przeszkadzał z internetowymi tematami. <laughs> Gdzieś go dorwałem w internetach.
Papier wciąga, także radzi sobie dobrze. Ale pójdę po trzysta jeden. No i ożywimy ten sprzęt, ale, ale na tych wkładach, no niestety, drogi kliencie, to działo, nie, działać nie będzie, nie? Ja tam żadnej kartki w środku nie miałem, poza chyba jego numerem telefonu, także odmawiamy. Nie będę regenerował tych tuszy, ani próbował coś yy, robić. Tutaj mamy na dwudziestego drugiego grudnia przyszykować te dwa atramenty trzysta jeden. Jeden. Są dwa, nawet więcej ich mamy. No i nic. Na kanale witała u mnie ta drukarka niejednokrotnie. Nie akurat ta, ale ten model. Bo już miewałem te modele, nawet wam pokazywałem pewnie w przeszłości. trzysta jeden, jakieś premium, coś tam. Podejrzewam, że kupione są za no, jakieś nieduże pieniądze w internetach. Nie wiem, o co w nim chodzi. Czy to jest napełnione, czy ktokolwiek go używał. Tutaj było odklejane, dolewane. Nie wiem. Nie mi to ocenia. Zapytamy się w momencie, kiedy klient do mnie przyjdzie. Jak dzisiaj do niego zadzwonię. To też jest zamiennik, także warto każdy zamiennik, słuchajcie, sprawdzić przed zamontowaniem w urządzenie. Ok. Błędów też nie generuje żadnych. Teraz zobaczymy, jakie wyrównanie pójdzie. I już. Dzisiaj mamy czwartek, ja tu nagrywam jutro piątek, w sobotę mam wolną, bo jedziemy do Torunia na jarmark, na weekend. Także muszę się dzisiaj streścić, dzisiaj, jutro z tymi wszystkimi urządzeniami, co obiecałem na weekend zrobić, żeby było wszystko gotowe. A weekend akurat ten będziemy odpoczywać. Niedaleko mam do Torunia, także bardzo się cieszę, że spędzimy parę, dwa, no parę dni, dwie noce. Tak, tak, z piątku na sobotę, z soboty na niedzielę w Toruniu i zobaczymy, co tam ciekawego. Czy są takie też w Toruniu holendarne ceny na jarmarkach, czy też normalne. Nie wiadomo, jak nazwać ceny normalnymi w ostatnich czasach, bo to jest wszystko tak pojebane, że...
Ok, jedziemy z tematem. Tak. I kolor przeskanujemy. Tu sobie naszykowałem już oryginalny wydruk z Photosmarta. Trochę już widzę, że zaczyna nie domagać, ale zobaczcie, bardzo ciekawa rzecz. Ten Photosmart to jest mój prywatny. Gdzie tu jest? Jest tutaj ilość stron? Chyba na tym wydruku nie ma. Nie ma, nie ma. Na tym wydruku nie ma, ale on ma ponad dwadzieścia tysięcy stron i musicie przyznać, że na, druka, na plujkę atramentową jakość wydruku mimo wszystko jest naprawdę dobra. Nie jest. dwadzieścia sześć tysięcy sto trzydzieści trzy tysiące wydrukowałem na swojej plujce atramentowej. Także jest naprawdę sztos. To jest chyba też wydruk z tej mojej drukarki. dwadzieścia pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt kiedyś komuś coś drukowałem. Nie drukowałem, tylko też potrzebowałem. Potrzebowałem zrobić prawdopodobnie szybkie ksero do sprawdzenia urządzenia. <clears throat> Teraz sprawdźmy jeszcze tak to. I jak kolor sobie radzi. Ten właśnie zamienny, który mam, nie najtańszy gdzieś z pomarańczowych platform, które lubicie kupować. Tracić swoje pieniądze, no i co z tym? No można to wywalić. Są to regenerowane oryginały, owszem, jak najbardziej. Z naklejką oryginalną, tutaj coś urwane, napełnione, ale no dobra. Nie mnie to oceniać. Drukuję to fantastycznie. Wystarczy dobry zamiennik założyć. Czasami zapytania myślecie na, na maila. Ostatnio miałem takie zapytanie odnośnie Canona, który kosztuje trzysta złotych. Tusze Canona są drogie, czy to nie skanuję do końca, bo to jest taki, a nie inny skaner. Czyli ksero, zobaczcie jak zrobiony. Fantastycznie. Nie patrzcie na to. No po prostu się zakres skończył. Lampa, yy, zakres lampy się skończył, dlatego to obciął. Ale jak na ksero, to jest ksero, to jest oryginał. Z zamiennika trzeba przyznać, że dobrze. A wracając do tych zapytań, które mi czasami, ja po prostu na nie nie odpisuję. Dlaczego? Zapytanie, zapytanie, które było skierowane do mnie, jedno z wielu, wielu, wielu naprawdę o, o atrament, bo zakupiona drukarka, której ja i tak by nie polecił, ja bym tak nie sprzedał. Jakie zamienniki, wymagania, co on ma mieć, więc nie odpisuję na takie maile. Dlaczego? Mój czas jest cenny, jak odpisuję na te maile, nigdy nie otrzymuję odpowiedzi zwrotnej, czy cokolwiek, zwłaszcza od materiału, tylko po prostu kopiecie i szukacie po internecie. No, no nie ma się co dziwić, rynek jest taki, jaki jest, natomiast no, już na takie maile po prostu, krótko mówiąc, nie będę odpisywał.
Jeżeli kupujecie tanie urządzenie drukujące bardzo tanie w tych czasach, to musicie liczyć z drogim atramentem, czyli musicie mieć więcej pieniędzy. Ja wam nie sprzedam atramentu za dwadzieścia złotych, bo to jest gówno warte i sami widzicie, co się z tym wszystkim dzieje, że to ląduje tutaj w śmietniku. Jeżeli chcecie wydawać swoje pieniądze na najtańsze atramenty, proszę bardzo. Ale dupy mi proszę nie zawracać takimi pytaniami. I czy ten z Allegro będzie dobry? Nie wiem, <laughs> bo skąd ja mam niby wiedzieć, co ten człowiek sprzedaje? Sami widzicie to. To, to, no to też na pewno było kupione w internecie na serwisie pomarańczowym, czyli z oryginał zregenerowany i jeszcze raz napełniony. No przecież to jest do kosza do wyrzucenia. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Jeszcze mamy przed świętami trochę czasu, będziemy się na pewno widzieć. Printworld Sklep to była reklama i tam są dobre materiały, a jak są złe, to od razu je wymieniam, bo przecież może się okazać, że coś nie zatrybi w danym momencie. Wszystko na dzisiaj. dziesięć pięćdziesiąt jest postawione, ale zabieram się za rozpakowywanie paczek i za tego dzisiaj, tak, obchodzę go od wczoraj, ale muszę się za to zabrać i za starego Epsona, który też wymaga trochę pracy. No to nic, moi drodzy, dziękuję. O, tak na marginesie L C czterysta siedemdziesiąt, czterysta dwadzieścia siedem X L, podobno na sześć tysięcy stron pigment. Jest to zamiennik oryginał. Komplet oryginału do, te, do tego typu urządzenia. To jest urządzenie, już Wam mówię, J dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt pięć, tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. W oryginale oczywiście, w zamiennikach czterysta złotych. pięćset złotych, zależy gdzie tam traficie. Preferuję zawsze jakiś lepszy zamiennik, jeżeli już ma być, natomiast tysiąc dwieście oryginały. Natomiast starczają na długo. Do domowych warunkach tego typu drukarki zapewnie nie kupicie, no bo niby po co, ale jeżeli ktoś ma taką, takie, taką chęć i może wydać na to pieniądze, dlaczego nie? Rynek jest wolny, ale jednak dwa komplety dzisiaj klient będzie płacił dziewięćset pięćdziesiąt, dziewięćset sześćdziesiąt złotych za dwa komplety atramentów, zauważcie. Na toner jest to sporo, a tusz też w oryginale tysiąc dwieście. Dobre. Dziękuję za atencję, dzięki, cześć i zapraszam do kolejnych dni. Zrobiony.